Właśnie rozpoczęliśmy pierwszy etap pracy związany z utylizacją odpadów na pogorzelisku w Nowinach. Jest to etap związany z utylizacją tego, co mniej niebezpieczne, czyli to są, chodzi o elementy metalowe, o złom. Chodzi o to, żeby jak największą część tego, co tutaj zostało po pożarze, ale także tego, co zostało wcześniej zgromadzone, oddać do huty i przetopić. To jest pierwsza część. W momencie, kiedy zakończymy pierwszy etap, przystępujemy do etapu drugiego, czyli już tej utylizacji tego wszystkiego, co jest niebezpieczne. Drugi etap będzie bardzo kosztowny, bo szacujemy, że będzie to kwota około pięciu milionów złotych, ale tutaj jest dobra wiadomość także dla mieszkańców gminy Sitkówka Nowiny, także dla mieszkańców powiatu kieleckiego, gdyż te środki w budżecie powiatu kieleckiego mamy już zabezpieczone i jakby sądzimy, że to jest właśnie kwota, która nam powinna wystarczyć na utylizację odpadów. Chciałem też przypomnieć, że powiat kielecki nie jest właścicielem terenu, nie jest właścicielem tych odpadów, jednak mimo że jest to bardzo trudne zadanie, jednocześnie bardzo kosztowne zadanie, bo ta kwota pięć i pół miliona, ona powinna wystarczyć, ale wcale niekoniecznie. Stąd właśnie to podejście, takie podejście gospodarskie, bo z jednej strony rozumiemy mieszkańców, chcemy jak najszybciej to zrobić, ale z drugiej strony musimy zgromadzić niezbędne środki, podejść w sposób niezwykle profesjonalny i przede wszystkim skuteczny, aby te odpady też nie pojawiły się w żadnym innym miejscu powiatu kieleckiego, ani naszego kraju, tylko żeby one zostały skutecznie zutylizowane. Przypomnę, że tych odpadów e, mieliśmy tu zgromadzonych przed pożarem około dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta różnych pojemników. Sądziliśmy, szacowaliśmy, że było to od tysiąca trzystu do dwóch tysięcy ton, więc do tego jeszcze wszystkie rzeczy, które zostały użyte do pożaru, plus zmieszana ziemia, plus zmieszane opakowania. To wszystko powoduje, że zadanie jest arcytrudne i wymaga bardzo profesjonalnego podejścia.